Cześć, witam Cię na naszej stronie. Nazywam się Krzysztof Janik, jestem głównym trenerem i założycielem running performance kropka p l, które działa z powodzeniem od dwa tysiące dziesiątego roku. Przygotowałem dla Ciebie szeroką gamę usług, które pozwolą Ci rozwijać swoją pasję z ludźmi, którzy są tacy jak Ty, czyli zafascynowani bieganiem i chętnie podzielą się z Tobą swoją wiedzą. Zakres współpracy dobieramy indywidualnie do Twojej aktualnej formy i potrzeb. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę z bieganiem, próbujesz przebiec swoje pierwsze dziesięć kilometrów lub jesteś doświadczonym maratończykiem, zasługujesz na indywidualną opiekę i profesjonalne wskazówki treningowe. W naszej ofercie znajdziesz zarówno spotkania indywidualne jeden na jeden, wsparcie zdalne, czyli trener online, który będzie dbał o rozpisanie odpowiedniego planu treningowego, modyfikował go oraz śledził Twoje postępy treningowe, a także udzielał Ci rad w każdym momencie naszej współpracy. Wykonamy testy wydolnościowe z pomiarem mleczanu i wyznaczymy Ci odpowiednie intensywności treningowe. Dokonamy także analizy Twojej techniki biegu i wprowadzimy zmiany, które poprawią Twoją ekonomikę. Dla firm i pracowników polecam wykłady treningowe i dietetyczne oraz zajęcia biegowe, prewencyjne i wzmacniające. Dodatkowo możesz dołączyć do cyklicznych zajęć Core and Strength w formie online i korzystać z nich niezależnie w jakim kraju aktualnie mieszkasz. Nasz dietetyk pomoże Ci ułożyć odpowiednie nawyki żywieniowe i stworzy zindywidualizowaną dietę. Dodatkowo organizujemy wspaniałe obozy i wyprawy biegowe po całym świecie. A wszystko po to, abyś mógł poprawiać swoją formę, budować relacje z innymi biegaczami, trenować pod okiem profesjonalistów i zwiedzać najciekawsze zakątki nie tylko biegowego świata. Jeśli nie wiesz, jaka usługa jest dla Ciebie idealna, nie krępuj się, napisz do nas, pomożemy Ci wybrać to, czego najbardziej potrzebujesz. Do usłyszenia, cześć!